Szanowni starostowie, drodzy rolnicy. Myślę, że wszystkich nas ujęły proste i mądre słowa pana starosty Dożynek z jego wystąpienia. Również prezydent wygłosił taką deklarację, że rolnictwo nie może się obejść bez pomocy państwa. Jako przedstawiciel rządu w terenie deklaruję taką ciągłą pomoc i to na różnych płaszczyznach, ponieważ dążeniem naszym jest, już na tym polu mamy sporo efektów, żeby rozbudowywać infrastrukturę. Wieś staje się miejscem nie tylko przyjaznym, ale miejscem, w którym można coraz lepiej funkcjonować. Jest rzeczą, wydaje mi się, oczywistą, że powinniśmy my tutaj, w, gospoda- w województwie kujawsko-pomorskim, województwie, które pod względem produkcji rolnej jest najważniejszym województwem, bo mamy tutaj i dobre ziemie, i przede wszystkim wysoki poziom kultury rolnej. A to, że nie jesteśmy w statystykach wykazywani na pierwszym miejscu, to tylko dlatego, że Wielkopolska jest od nas większa. A więc dla naszej regionalnej gospodarki rolnictwo jest wiodącą dziedziną. I dlatego wiem, że rolnicy patrzą z obawą w przyszłość. Zaniepokojeni zapowiadanymi rozwiązaniami w ramach tak zwanego Europejskiego Zielonego Ładu. Wydaje mi się, że Polskim Ładem uda się przykryć spodziewane negatywne oddziaływanie tego Zielonego Ładu i będziemy działali właśnie w tym kierunku. Cieszę się, że opatrzność po siedmiu chudych latach, wręcz biblijnych siedmiu chudych latach, wreszcie w tym roku pozwoliła zebrać obfite plony. Rolnikom na ich dalszy trud i za to wszystko, co otrzymujemy. W tym dniu bardzo świątecznym też cieszą mnie te deklaracje, żeby o tych bardzo poważnych sprawach mówić przy innych okazjach, a dzisiaj skupić się na świętowaniu, żeby nie burzyć atmosfery uroczystego i radosnego dzisiejszego dnia. Rolnikom szczęść Boże.